Przetrwać apokalipsę. Wyobraźcie sobie, że jutro ma nastąpić koniec świata. W ziemię uderzy asteroida. Lub też wybuchnie wojna atomowa. Co wtedy zrobicie? Będziecie biernie czekać, aż fala uderzeniowa zmiecie was z powierzchni ziemi? Czy jednak poszukacie schronienia w jednym z tysięcy bunkrów, tuneli czy też schronów znajdujących się pod ziemią lub też wewnątrz skał? Zapraszam was do oglądania serii filmów, w których zaprezentuję wam miejsca na ziemi, w których będzie można przeżyć globalny kataklizm. Bunkier czterdzieści dwa w Moskwie. Bunkier czterdzieści dwa jest to przeciwatomowy bunkier, znajdujący się w stolicy Rosji, Moskwie. Obecnie na terenie obiektu znajduje się Muzeum Zimnej Wojny. Bunkier ten ma około siedem tysięcy metrów kwadratowych i jest położony na głębokości sześćdziesięciu metrów. Znajduje się on w pobliżu stacji metra Taganskaja. Budowa obiektu rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, ze względu na groźbę wojny nuklearnej ze Stanami Zjednoczonymi. Kompleks ten został zbudowany za pomocą tej samej techniki, która została użyta do budowy metra. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym bunkier ten został oddany do użytku. Zarządzało nim Ministerstwo Obrony Związku Radzieckiego. Obiekt funkcjonował jako alternatywne centrum dowodzenia sztabu lotnictwa dalekiego zasięgu. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym bunkier został wyposażony we wszystkie niezbędne elementy, gwarantujące przetrwanie podczas ataku nuklearnego. Zaopatrzony został w żywność, paliwo, dwie artezyjskie studnie z wodą pitną oraz system regeneracji i oczyszczania powietrza. Obiekt ten gwarantował przetrwanie kilku tysięcy osób przez długi okres czasu. Pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku obiekt ten został przekazany Ministerstwu Komunikacji. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym obiekt został wycofany ze służby. W połowie lat osiemdziesiątych, ze względu na zacofanie technologiczne, obiekt ten przekazano do rekonstrukcji. Ściany bunkra mają nawet sześć metrów grubości. Wewnątrz obiektu znajduje się wiele systemów bezpieczeństwa, które miały zabezpieczyć ludzi tam przebywających przed atakiem pociskami jądrowymi. Drzwi do bunkra mają prawie pół metra grubości.
Źródłem energii były generatory diesla. Szacuje się, że każdy metr kwadratowy bunkra kosztował tyle, co jeden budynek mieszkalny. W roku dwa tysiące szóstym obiekt ten został wystawiony na sprzedaż. Został on wykupiony przez prywatną firmę za kwotę sześćdziesięciu pięciu milionów rubli. Od kwietnia dwa tysiące siódmego roku można go zwiedzać. W marcu dwa tysiące dwunastego roku rozpoczęto remont obiektu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii Przetrwać apokalipsę.